Cześć! Kilka tygodni temu Notion na swojej konferencji ogłosiło swoją wersję 3.0, której głównym nowym przedstawieniem byli agenci AI wewnątrz Notion, tak zwani Notion Agents. No i z racji, że jest to kolejne narzędzie, które tylko czyha na twoją kartę kredytową i comiesięczne ściąganie stówki po stówce, postanowiłem zainwestować swoje 100 zł i pokazać Ci możliwie najbardziej rzetelny i wszechstronny stres test tego narzędzia, żeby pokazać, czy to ma w ogóle sens. Więc dzisiaj po obejrzeniu tego filmu będziesz wiedział, wiedziała, czy po wklejeniu transkrypcji spotkania z klientem agent Notion potrafi wyciągnąć wszystkie najważniejsze szczegóły i wkleić to do CRM-a, czy z chaotycznych notatek z siłowni można zrobić ustrukturyzowaną bazę danych, no i wreszcie, czy subskrypcja do Notion Business może zastąpić Twojego płatnego czata GPT, Claude'a czy Gemini. Wszystkie testy będą przeprowadzone z możliwie największą brutalnością, oschłością i antyhypowością, żeby można było zobaczyć, czy to narzędzie po prostu ma sens. Zapraszam. Ok, więc żeby dostać dostęp do tych agentów Notion, musimy mieć co najmniej plan biznes. Oczywiście wcześniej mamy tutaj dostęp do Notion AI, mamy jakieś okresy próbne, ale dopiero w tym planie za 23 euro miesięcznie, przy płatności miesięcznej lub przy rocznej to jest 20 euro. Więc jak widzicie, dopiero w biznes mamy pełny dostęp do agentów, do całej infrastruktury tej AI-owej od Notion. I teraz jedna ważna dosyć sprawa. Tak jak być może zauważyliście, to co mnie też zaciekawiło, to dwie sprawy, <laughs> jednak dwie sprawy. Pierwsza, że nie ma dokładnie określonego, ile możemy kredytów zużyć, jaki mamy tutaj dostęp. Z tego, co zrobiłem research, to jest tak zwany fair use, czyli sprawiedliwe użycie, uczciwe użycie, czyli po prostu nie za dużo, ale możemy korzystać tyle, ile chcemy. Nie komentuję, po prostu <laughs> tłumaczę wam, jak to działa. A po drugie, coś, co jest dla mnie bardzo ciekawe, co też zrobiłem research i jak to działa, to że dopiero w Enterprise mamy tutaj Zero Data Retention, czyli znaczy to tyle, że nasze dane nie są przechowywane z OpenAI-em, z Anthropiciem czy z dostarczycielem tych usług, tylko wtedy, tylko na tym planie Enterprise Notion ma podpisaną specjalną umowę z Anthropiciem, z OpenAI, że jest Zero Data Retention, czyli właśnie żadne dane nie przechodzą, a tak to w planie biznes one, mimo że nie są zachowywane na serwerach Notion, to są przez 30 dni przechowywane wewnątrz serwerów OpenAI czy Anthropic w ramach sprawdzenia, czy czegoś nie przeskrobaliśmy. Więc no, <laughs> warto to mieć na uwadze od samego początku, że coś takiego się dzieje. To się oczywiście dzieje po prostu przez to, że wzywamy przez API, ale trzeba o tym pamiętać, bo w Notion często mamy dane raczej wrażliwe, dane firmowe. Ok, więc ja wykupiłem ten plan biznes za stówkę miesięcznie, tak jak wspominałem w intro, i pierwsze co widzimy, to będzie mniej więcej coś takiego, tak? Ten znany i lubiany czat, interfejs czatowy, może nie lubiany przez wszystkich, ale na pewno znany, tak? Tu po prostu w tym miejscu klikamy Notion AI i mamy coś takiego. Co my możemy tutaj zrobić? Przede wszystkim po prostu pisać, pisać, pytać, jak tradycyjnie byśmy rozmawiali z AI-em, z LLM-em, a tutaj możemy wybrać model, z którym to będziemy robić, z którym będziemy rozmawiać. Albo klasycznie GPT, albo Claude Sonnet, albo nawet jest Gemini 2,5 Pro i Flash. Więc możemy w ten sposób wybrać, z którym modelem rozmawiamy.
Oprócz tego bardzo łatwym jest oznaczenie, z którym dokumentem chcemy porozmawiać lub którego człowieka oznaczyć, lub no wiecie, cały ten kontekst, który mamy w Notion, możemy za pomocą tej napisania małpy oznaczyć w ten właśnie sposób. Oprócz tego mamy jeszcze research i szukanie w internecie, do czego zaraz przejdziemy, ale coś, co nam jeszcze tutaj nas kusi, pokazuje, to umożliwienie dostępu do innych źródeł i zyskiwanie stamtąd odpowiedzi, jak na przykład z Gmaila czy z dysku Google. I z racji, że miałem to przetestować możliwie najlepiej, chciałem to zrobić. Chciałem sobie połączyć swój Gmail na przykład, tak, klikam Connect, Start Connection i klops jest taki, <laughs> klops polega na tym, że jest to aplikacja, że ta aplikacja wymaga uprawnień administratora. Z mojego researchu po raz kolejny wynika to, że to jest możliwe tylko i wyłącznie jak mamy plan Google Workspace. Nawet jak <laughs> ja mam plan Google One, czyli ten płatny po prostu plan, żeby mieć Gemini i to wszystko, to to się nie kwalifikuje. Trzeba mieć Google Workspace, czyli trochę inną subskrypcję, którą na pewno pewnie kojarzycie. I tak, więc jeśli nie macie tego, to nie będziemy mogli połączyć swojego Gmaila, swojego dysku Google. Tutaj nic akurat innego googlowskiego nie ma, ale rozumiecie, o co chodzi, więc to jest już pierwsze ograniczenie i dużo frustracji było na Reddicie osób, które kupiły ten plan, a później dowiedziały się, że nie mogą połączyć <laughs> swojego Gmaila ani Google Drive'a. Tutaj też warto, nawet dla mnie koniecznością jest odhaczenie tego. O dziwo wcześniej miałem to odhaczone, nie wiem dlaczego teraz to było znowu włączone. Odhaczamy to, żeby Notion nie przechowywał naszych danych dodatkowo i nie uczył się na nich, nie testował, nie sprawdzał, jak korzystamy z AI, więc ja zawsze to odhaczam. Ok, ale nie spotkaliśmy się tutaj, żeby rozmawiać o czacie ani deep researchu, więc przejdźmy do jakichś konkretniejszych zastosowań. Sklonowałem sobie taki szablon CRM-a dla klientów. No jak widzicie, bardzo prosty, mamy tutaj tylko klienci, czyli kontakty i planer interakcji, coś tak prostego. I pierwsze, co zrobiłem, jako że szablon był pierwotnie po angielsku, poprosiłem go o przetłumaczenie całości po polsku, do polskiego języka. Notion dwoiło się i troiło. Na początku nie dało sobie do końca rady, musiałem go jeszcze raz promptować, później jeszcze raz się wykrzaczył, jakiś błąd, jakieś przestawianie, jakieś dziwne kodowanie i w końcu jakoś sobie dał radę, tak? Trochę się tam rozjechało, trochę to było nieestetycznie, ale po przeciągnięciu, po poprawieniu było ok. Więc no, trzeba 3 razy poprosić, żeby przetłumaczył. Pytanie, czy szybciej byś to zrobił ręcznie, pewnie nie, ale no, już się zdążyłem wkurzyć, <laughs> że musiałem 3 razy mu powtarzać, ale przetłumaczył koniec końców, więc zrobił zadanie. I jak udało nam się już przetłumaczyć, to to, co chcieliśmy przetestować, to czy na podstawie transkrypcji rozmowy potrafi dodać osobę do bazy danych i wypisać najważniejsze wnioski. Więc to, co zrobiłem, to na początku, zanim jeszcze to tworzenie swojego pierwszego własnego agenta wewnątrz Notion. Na czym to polega? Polega na tym, że zobaczcie, klikamy w tą ikonkę, personalizuj, nadajemy mu tutaj nazwę, nazwę go asystent, miało być chłodno, <laughs> więc nazwę go asystent. Wybieramy, to akurat pierdółka oczywiście, wybieramy mu jakąś czapeczkę i to, co najważniejsze, dajemy mu instrukcje, nasze własne instrukcje, czy też te prompty systemowe, jakby ktoś wiedział, co to jest, więc można mu albo edytować te instrukcje, albo wybrać z gotowych kilku szablonów lub no właśnie stworzyć swoją własną. Ja na potrzeby tutaj wybiorę teraz egzystującą, <laughs> przepraszam, istniejący szablon swój i to jest szablon, który nazywa się Agent 1, który po prostu polega na tym, że jesteś pomocnym asystentem. Zacząłem od czegoś bardzo prostego, żeby po prostu zobaczyć, jak to funkcjonuje i to jest zawsze taki wyjściowy prompt systemowy dla wszystkich asystentów, agentów, więc tak to właśnie wygląda. Więc tak jak widzicie, można też bardzo prosto się przełączać między różnymi promptami systemowymi, po prostu klikając tutaj i wybierając między różnych tych, z których już skorzystaliśmy, promptów systemowych, które są po prostu zwykłą stroną w Notion. I okej, jak już mam wybranego tego agenta 1 z tą wiadomością systemową, to się tutaj wrócimy do naszego CRM-a. I co zrobimy? Załączymy dokument. Jak widzicie, z swojego komputera po prostu wgrywam dokument tej transkrypcji, o której mówiłem. To ma 12 stron, więc całkiem naprawdę spora rozmowa. To jest oczywiście symulowana rozmowa, więc nie przejmujcie się, że tutaj jakieś dane udostępniam. Symulowana rozmowa i teraz to, co mu napiszę, jak on się wgrywa, to co mu powiem. Jak widzicie, nagadałem mu się trochę i co? I po prostu wysyłamy taką wiadomość. I okej, jak to się jeszcze robi, to żeby nie marnować tutaj czasu mojego montażysty, przejdziemy do następnego zastosowania. A następne zastosowanie polega na tym, że mam tutaj takie luźne notatki z treningów z moim bratem, tak? No po prostu treningów na siłowni, gdzie sobie zapisywaliśmy dzień po dniu nasze progresy, nasze wyniki i odcięliśmy w sumie wspólnie, żebyśmy ułożyć to w jakąś sensowną całość, żeby zrobić z tego tabelę, która umożliwi nam bardzo proste dodawanie tych wyników, rezultatów, progresów, żebyśmy mogli na bieżąco to monitorować i żeby to nie było takie, no wiecie, po prostu rozrzucone. Więc to, co zrobiłem, to napisałem wiadomość następującą. Na tej stronie siłka <laughs> wysłałem mu takie polecenie. To są zapisy ćwiczeń z siłowni, chcę, żebyś przeanalizował to, co tutaj jest i otwórz to wszystko w formie tabeli, która będzie wygodna podczas naszych treningów, łatwa do uzupełniania. No i widzicie tutaj opis. I to, co też ważne, fajnie, że to dodałem. <laughs> Dobra robota. <laughs> Nie buduj tabeli, dopóki nie będziesz w 99% pewien, że idealnie rozumiesz moje potrzeby. Więc pytaj w razie jakichkolwiek wątpliwości. Tak mu wysłałem i on, zobaczcie, otworzył sobie nową stronę, stworzył całkowicie nową stronę. Tutaj widzicie treningi, szkic struktury. I tutaj opisał trochę, powiedział mi, żebym ja to uzupełnił, więc po prostu to uzupełniłem. Też na bieżąco, tak jak możecie zobaczyć, z nim rozmawiałem, że zapytałem się go, czy widzi komentarze, które chciałem tam udostępniać. Nie widzi, jak tak zaznaczycie i zostawicie komentarz, to on ich nie widzi, więc po prostu pisałem tutaj pogrubionym i pisałem ikonki. Odpowiedziałem na całość i powiedziałem mu, że może działać. Tam jeszcze było kilka pytań, ale generalnie, że może działać. No i byłem naprawdę pozytywnie nastawiony, bo fajnie do tego podszedł, zadawał sensowne pytania, wszystko miało naprawdę ręce i nogi i na podstawie tych pytań myślałem, że coś naprawdę świetnego przygotuję. Jak się pewnie domyślacie, zrobił po prostu 3 tabele. Zobaczcie, sesja, ćwiczenia, zestawy.
Ojejku, wiecie, no może moje prompty nie były najlepsze, może powinienem mu opisać, że jest specjalistą od strukturyzowania danych, ale no szanujmy się, no kto będzie za każdym razem to robił? Dałem mu całkiem spoko polecenie, no nie było najlepsze, ale było naprawdę w porządku, powinien sobie dać jakoś radę i no po prostu absolutnie brak logiki, brak ułatwień, aktywne ćwiczenia, no bez sensu to wszystko było, nie miało rąk ani nóg, więc mój komentarz na koniec był, <laughs> no tak jak widzicie. Więc tutaj sobie nie poradził i możemy wrócić jeszcze do tego CRM-a. Zobaczcie, tutaj napisał mi, że gotowe, dał radę, zrobił to i sprawdźmy. Otwórzmy sobie notatki o Agnieszce. I tak, status oferta, super, bo mam wysłać jej ofertę. Priorytet wysoki, super, super. TLDR, kim jest, główne bolączki, wskaźniki sukcesu. Troszkę się może rozpisał za długo, ale myślę, że i tak sobie dał spoko radę. Ja wcześniej też to sprawdzałem, porównywałem to w Abakusie, czy nie ma jakichś rozbieżności między tym, co było w transkrypcji, a tym, co tutaj przygotował i wtedy nie było, więc teraz też zakładam, że nie ma. Więc naprawdę tutaj akurat spoko robotę zrobił. Jak widzicie, w formatowaniu treści jest naprawdę fajny. No, daje sobie radę w formatowaniu treści. A jak ma coś zrobić samemu <laughs> kreatywnego, to jeszcze gorzej, ale do tego jeszcze przejdziemy. Ok, i jeszcze jednym zastosowaniem, które chciałem tutaj Wam zaprezentować, to jest jak stworzyć tego swojego własnego agenta i pokazać Wam, jak to tutaj działa, bo działa całkiem fajnie pod względem interfejsu użytkownika. Jest to naprawdę fajnie przemyślane, szczególnie jeśli wcześniej korzystaliście z Notion. Więc klikamy jeszcze raz naszego asystenta, możemy otworzyć mu nową rozmowę i tutaj klikamy personalizuj, wybieramy tę instrukcję, którą wcześniej stworzyłem, Content Creator AI, kliknę edytuj instrukcję, otworzy nam się ta strona. I zobaczcie. O tyle to jest fajne to, co wspominałem, że możemy tutaj działać dokładnie tak, jakbyśmy pisali po prostu zwykłą stronę w Notion. Możemy robić oddzielne workflows, czyli oddzielne takie scenariusze, czyli jeśli wyślę to, to zrób to, to, to i tamto, tak? Jeśli napiszę to, to zrób to, to, to i tamto. Więc scenariusze tutaj bardzo fajnie działają, te workflows. Oprócz tego mogę na bieżąco uzupełniać dane inspiracjami, tak? Otworzyło mi się to. To jest też coś, co automatyzację pod to zrobiłem, to też na YouTubie nagrałem, tylko teraz przerzuciłem do tego, do Notion. To, co tam analizowało mi w tle konkurencję, to przerzuciłem do Notion i w ten sposób też mogę mieć aktualnie zasilaną bazę wiedzy mojego agenta, więc to również fajnie działa. I oprócz tego ten agent może samemu się uaktualniać. Jeśli będę z nim pisał i powiem mu na przykład Dodaj do swojej pamięci, że lubię pracować we wtorki wieczorem. Przepraszam, na szybko nie miałem <laughs> lepszego pomysłu. I zobaczcie, i on teraz tutaj chwilę pomieli, najszybszy on nie jest, też warto o tym wspomnieć. I powinien zaraz tutaj w swoich preferencjach dodać to, o czym wspomniałem. O, super. Więc jak widzicie, samemu też może uaktualniać swoją pamięć. Samemu może do inspiracji patrzeć, do tej dynamicznej bazy danych i też może, no po prostu tutaj jest dobra struktura prompta, tak? Piszecie cały ten prompt systemowy, który też działa tak samo u agentów AI, w automatyzacjach i on po prostu się tego słucha. Więc to jest naprawdę fajnie. Oprócz tego dałem mu tutaj zachowanie i osobowość, taki dokładny prompt, który jest w mojej społeczności, do której zapraszam serdecznie. Całość jest tam i naprawdę fajnie to działa. Jest taki surowy i konkretny. I oprócz tego dałem dwa scenariusze. Pierwszy z nich to jest, jeśli wysyłam link, to chcę, żebyś przeanalizował ten tekst i ułożył scenariusz do filmu, którego głównym tematem ma być załączona treść. Zamieść najistotniejsze fakty i liczby. To działa, fajnie, spoko działa, nie najgorzej. Oprócz tego gotowy scenariusz. Kiedy wysyłam Ci gotowy scenariusz do filmu, chcę, żebyś dokładnie go przeanalizował i sprawdził, czy nie jest w nich zbyt dużo słów wypełniaczy, niektórych zwrotów nie warto byłoby zastąpić podobnymi semantycznie i czy hook jest świetny, tak? Czy hook dobrze działa. Nie nanoś żadnych, to też ważne, co dałem tutaj, nie nanoś żadnych zmian na tekst, zamiast tego przeklej, zamiast tego dodaj bloczki typu callout w miejscach, w których wprowadziłbyś poprawki i wytłumacz dlaczego. Więc zamiast już tutaj czytać wam te prompty <laughs> systemowe, po prostu pokażę, jak to działa. Więc mamy otwartą nową rozmowę, tutaj akurat będzie inny short i wklejamy. Tak, to jest mój jeden ze scenariuszy mojego shorta z YouTube'a, czy z TikToka, którego też zapraszam, a jak już o tym mowa, to też zachęcam do subskrypcji kanału, bardzo to pomaga, dzięki wszystkim. I co? I tak, i wkleiłem to polecenie. I teraz to, co zrobię, to po prostu wyślę gotowy scenariusz. Tak? Wysyłam gotowy scenariusz, tylko i wyłącznie tyle. On teraz będzie wiedział, który scenariusz, przepraszam za powielenie, który workflow wzywam i przeprowadzi to, co miał przeprowadzić. Przynajmniej miejmy nadzieję, ale jak to testowałem zwykle, to działało fajnie. I zobaczcie, tutaj mamy poprawkę pierwszą, sugestia alternatywna, tutaj mamy poprawkę drugą, od razu też sugestia i przez całość przechodzi, mówi mi, dlaczego to jest warto zrobić, jaki jest problem, jaka sugestia rozwiązania. <laughs> Naprawdę fajnie to działa. To jest też jedna z tych rzeczy, która działa zacnie. <laughs> Działa bardzo w porządku. Podsumowując, na pewno agenci w Notion dobrze sobie radzą i to całe AI w Notion dobrze sobie radzi z tekstami. Kiedy po prostu musi jakoś przeredagować, zinterpretować, podsumować, To jest zastosowanie, na które raczej możemy w ślepo, dobra, nie w ślepo oczywiście, ale możemy ufać i możemy na nim polegać. Po drugie, wielką przewagą Notion jest fakt ogromnego kontekstu. Tak? Możemy wezwać dowolny dokument, który mamy wewnątrz Notion, dzięki temu po prostu z nim rozmawiać i mieć dużo szerszy kontekst w rozmowie, co jest super przydatne. Po trzecie, coś może drobnostka, ale naprawdę fajnie jest zrobione to pisanie poleceń systemowych dla agentów. Tak? Fajnie, że operujemy wyłącznie w tym znanym i może nie lubianym, ale znanym na pewno interfejsie Notion, więc to też jest duży plus. A z minusów? Z minusów to na pewno trzeba uważać, żeby nie wykorzystywać tego tylko dlatego, że to jest AI. Bez sensu jest tworzyć szlam dla szlamu i bez sensu jest pisać banalnie proste polecenia i oczekiwać wielkich rezultatów, więc to na pewno nie jest narzędzie, które wam coś takiego zrobi i będzie wszystko wykonywało za was. To jest raczej taki drobny asystent, drobny agencik, który wam pomoże, jak mu ładnie opiszecie to, co ma zrobić, ale na pewno nie będzie domyślał się, jak to chcecie zrobić, ani jak ma wyglądać dobra odpowiedź. Trzeba mu na pewno to ładnie opisać. Oprócz tego trzeba oczywiście uważać na bezpieczeństwo danych i to, co wysyłamy bezpośrednio do OpenAI czy Anthropic. I jeśli prowadzimy firmę, to naprawdę trzeba na to uważać, bo wszystkie dane opuszczają terytorium Unii Europejskiej. A po trzecie, research i deep research nie działa wcale zbyt świetnie, ale te takie podstawowe wezwania przez API do Gemini czy Claude'a czy ChatGPT są spoko i jeśli to są nasze główne zastosowania, to może Wam się to przyda. Czy ja samemu kupię to po raz kolejny, czy pozwolę, żeby subskrypcja się odnowiła? Na ten moment myślę, że nie, ale na szczęście przetestowałem to, wiem, jak to działa i jeśli zobaczę kiedyś w przyszłości, że bardzo mi się przyda któraś z tych funkcjonalności, to pomyślę nad odnowieniem, bo nie ma totalnej tragedii, ale jeszcze sporo jest do poprawienia. Na pewno Notion obiecuje, że będzie umożliwiał tworzenie więcej agentów, tacy, którzy też działają autonomicznie, ale na ten moment jest jeden agent, ale można się też przerzucać między różnymi tymi promptami systemowymi. Więc tak by to wyglądało na dzisiaj. Serdecznie zapraszam Was do społeczności, w której ciągle się dużo dzieje. Mamy też głosowanie na temat następnego kursu, który chcemy, żeby powstał. Jak widzicie, jest sporo różnych ciekawych opcji. I oprócz tego bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą uwagę i do zobaczenia w przyszłym odcinku. Cześć!